Cześć! Ten film będzie kierowany do babeczek, ale też do facetów, którzy muszą z nimi wytrzymywać podczas tych kilku okropnych dni w ciągu miesiąca. Kojarzycie ten moment, kiedy po prostu chcecie zjeść dosłownie wszystko? Skąd się to w ogóle bierze? Czy to w ogóle jest jakieś racjonalne? Czy my możemy się temu poddać? Czy raczej powinniśmy to zwalczać? Bo z tego co wiem, większość z nas zazwyczaj robi sobie wyrzuty sumienia z tego powodu. No ale pomyśl. Dużo się dzieje w naszym organizmie przed okresem i w trakcie okresu. Złuszcza się błona śluzowa, tracimy dużo krwi, a w związku z tym również dużo żelaza. Wszystkie te zmiany hormonalne, no ogółem naprawdę dużo się dzieje, więc nasz organizm faktycznie potrzebuje więcej energii. To nie jest nic dziwnego, że apetyt również wzrasta. No dobra, ale przyjrzyjmy się też kilku faktom. Podczas okresu podnosi się poziom kortyzolu. Kortyzol, hormon stresu. Czy kogoś to w ogóle dziwi? Raczej nie. Ale co z tego? Co w związku z tym? Jak podnosi się nam poziom kortyzolu, to zmniejsza się również insulinowrażliwość, a w związku z tym pojawia się głód. Czym go najlepiej uzupełnić? No oczywiście, że węglowodanami. Kolejną istotną kwestią jest kwestia serotoniny. No i jak pewnie wiesz, ogólnie poziomy różnych hormonów zmieniają się w trakcie całego cyklu. I jeśli chodzi o serotoninę, to chwilę przed okresem leci gwałtownie w dół. Serotonina to hormon szczęścia. A skąd ją najlepiej uzupełnić? Możesz to zobaczyć w filmach, które są podlinkowane tutaj w opisie. Są aż dwa filmy w tym temacie, w temacie podnoszenia sobie nastroju jedzeniem. Ale w skrócie powiem Ci coś, co już dawno wiesz. Sięgasz wtedy po czekoladę. Spada też progesteron. On sam w sobie nie wpływa na uczucie głodu, na sytość, na jakąś ochotę. On wpływa na nasz nastrój, pojawia się przygnębienie, pojawia się smutek. Znasz to bardzo dobrze. A jak najłatwiej poprawić sobie humor? Znowu czekoladą. Te wszystkie rzeczy sprawiają, że ten stereotypowy kubeł lodów czekoladowych i siedzenie pod kocem faktycznie no nie jest wymyślony z kosmosu. On faktycznie ma podłoże w naszej fizjologii i w naszej biochemii naszego organizmu. Nie ma w tym nic dziwnego. No ale pytanie, co my z tym możemy zrobić i czy coś w ogóle powinniśmy?
Oprócz samych hormonów spada też poziom żelaza. No wiadomo, żelazo tracimy z krwią, więc warto je uzupełniać. Podroby, jeżeli nie lubisz, ja też nie lubię, no to warto sięgać po kakao, po otręby pszenne, po soczewicę, soję, fasolę i po prostu uzupełniać. Ale oprócz żelaza spada też magnez i wapń. A gdzie znajdziemy magnez? Czyżby w czekoladzie? Oczywiście, jeżeli jesteś na diecie redukcyjnej, to faktycznie może stanowić problem. Natomiast teraz wiesz, z czego wynikają te potrzeby i czego tak naprawdę Twój organizm potrzebuje, więc być może znajdziesz po prostu inny sposób na uzupełnienie sobie tych substancji, których nam brakuje w tym czasie. Pamiętaj, że zapotrzebowanie na energię owszem wzrasta w trakcie tych dni, ale to nie wzrasta o tyle, że potrzebujesz drugiego obiadu. Potrzebujesz po prostu trochę więcej energii. Także jeżeli chcesz sobie wtedy poprawić humor, to niech to nie będzie kubeł lodów czekoladowych, wino i do tego jeszcze pizza, bo wtedy faktycznie przesadzisz. Możesz sobie pozwolić na więcej, ale na pewno nie powinnaś w ogóle nie mieć hamulców. Z mojej strony to tyle. Dzięki wielkie za wysłuchanie. Zapraszam Cię do subskrypcji kanału i do obejrzenia pozostałych filmów. Znajdziesz na kanale chociażby filmy, które mówią o tym, jak poprawić sobie nastrój jedzeniem, czy faktycznie możemy, które jedzenie faktycznie może nam w tym pomóc, a które nie. Także to tyle. Zapraszam. Dzięki wielkie.